Witam YouTube, ja jestem Zenek i dzisiaj mam e, do przekazania nowy kod, który został opublikowany na stronie Ubisoftu. Jest to kod e, dający jeden pakiet bodajże premium z e, rozszerzenia Herald Pustki. E, jest to kod chyba bodajże za osiągnięcie tam jakiejś liczby fanów na stronie Facebooka chyba. Coś takiego. Dobra, zobaczymy, czy, czy kodzik działa. Jep, działa. Idziemy do talii. Ja ten kod oczywiście wyświetlę podczas renderowania filmu, tak że będziecie go sobie mogli przepisać wtedy, spauzować film i przepisać, także myślę, że nie będzie z tym jakiegoś wielkiego problemu. Zobaczymy, co dostałem w międzyczasie. Wow, cztery nowe karty? Wszystkie premium. Pełen wypas. Pożeracz sług premium, Niewolnik ogni piekielnych premium, Dzień poboru premium i Arbiter pustki premium. Fantastycznie, arbiter się przyda. Reszta to takie sobie. Wszystkie te karty już po prostu mam raczej, ale arbiter się przyda, bo to jest chyba drugi arbiter, którego mam. No i te karty premium. No może być, czemu nie, naprawdę niezły. Dobra, tak jak mówię, filmik, e, filmik będzie e, podczas renderowania filmu wyświetlę, wrzucę wam ten kod i będziecie po prostu mogli sobie go przepisać podczas oglądania filmu. Dzięki wielkie, na razie, do zobaczenia.